Poczekaj.
Łukasz Kręciejewski, doradca handlowy Citroen Mojsiuk Motor Stare Bielice. W dniu dzisiejszym mamy zlot klasycznych modeli marki Citroen na terenie naszej firmy. W związku z tym też mamy przygotowaną specjalną ekspozycję samochodów w naszym salonie, ale zanim do tego przejdziemy, rzecz, która nie jest może wszystkim znana, ale marka Citroen ma związki historyczne z naszym krajem. Twórca marki, André Citroen, jego matka jest Polką, była Polką z pochodzenia. Też André Citroen podczas wizyty u swojej rodziny w Polsce odwiedził fabrykę zębatek daszkowych, gdzie też zainspirował się ich kształtem do stworzenia logo marki, czyli szewronów, które widzimy na samochodach marki Citroen. W naszym salonie mamy teraz ekspozycję dwóch ikonicznych serii modelowych. Popularnego samochodu Citroen 2CV, który zmotoryzował powojenną Europę, gdzie mamy przedstawione tablice historyczne ukazujące ewolucję tego segmentu w marce Citroen poprzez takie modele jak Dyane, Visa, AX, a skończywszy na współczesnej serii C3. Również mamy ekspozycję modelu C4, gdzie też na tablicach mamy pokazaną historię modelu od pierwszego C4 z 1929 roku poprzez jego nowożytnie iteracje, gdzie na salonie mamy C4 w wersji coupé pierwszej generacji oraz najnowszego Citroena C4 tutaj na ekspozycji wersji elektrycznej.
Czy tam z przodu nas.
Elektryka. Z kolegą tutaj, który akurat lekko skończył. No akurat nie rysować samochodem.